Dlaczego narcystyczny rodzic w ogóle tak robi? Kluczem jest to, że osoba narcystyczna nie postrzega dziecka jako odrębnej istoty z własnymi potrzebami. Dziecko jest dla niej przedłużeniem jej samej. Ma pełnić funkcję, być wizytówką, powodem do dumy, źródłem podziwu. Prawdziwe ja dziecka z jego autentycznymi uczuciami, marzeniami i potknięciami jest dla narcyza niewidoczne, a nawet postrzegane jako zagrożenie. Każdy przejaw indywidualności dziecka, jak smutek czy złość, jest traktowany jak atak na kruchą samoocenę rodzica. Dlatego w takim domu nie ma miłości bezwarunkowej. Jest miłość warunkowa. Kocham cię, gdy masz świadectwo z paskiem, jestem z ciebie dumna, gdy wszyscy cię chwalą, zwrócę na ciebie uwagę, gdy spełnisz moje oczekiwania.